Tutaj już faktycznie w tym poziomie B będziemy sobie liczyć. Mamy podane długości przy prostokątnych, a my będziemy liczyć sobie przeciwprostokątną, czyli przy prostokątnej to będą A i B, czyli A10, B24. Podstawiamy do naszego wzoru A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat, bo to jest wzór na twierdzenie Pitagorasa. Podstawiamy nasze wartości, równa się C kwadrat. Podnosić do kwadratu to tylko przypomnijmy sobie w podpunkcie A, to jest mnożyć liczba razy liczba, prawda? To jest właśnie kwadrat, czyli 10 razy 10 to jest 100, 24 razy 24 576 równa się c kwadrat. Dodajemy, to jest 676 równa się c kwadrat. Zamieniam sobie stronami, czyli zapisuję to samo, tylko sobie zamieniam lewą z prawą. Teraz chcę się pozbyć, uwaga, tego wykładnika. To jest potęgowanie. Odwrotnością potęgowania będzie pierwiastkowanie. Dlatego obustronnie pierwiastkuję. I co się stanie? Otrzymamy, że c równa się pierwiastek 676, a pierwiastek z takiej liczby to jest 26. I mamy odpowiedź.